Następną sprawą byłaby, powinna być kwestia reformy, nazwijmy to tak, polityki klimatycznej. No bo oczywiście nie trzeba z tej polityki, tej polityki potępiać w czambuł i całkowicie z niej re-, rezygnować, no ale trzeba uczynić ją racjonalną, tak żeby to nie była polityka, która niszczy przemysł europejski i tak naprawdę służy interesom chińskim, no a niedługo będzie służyła interesom amerykańskim, bo amerykańscy, Amerykanie już wychodzą z Zielonego Ładu, firmy amerykańskie wychodzą z finansowania ideologii zielonoładowych. Celem Trumpa jest ponowna reindustrializacja Ameryki, a to się dokona za pomocą właśnie węglowodorów, tanich węglowodorów, taniej energii z węglowodorów. No i Europa już naprawdę nie ma czasu, żeby, żeby skorygować i odejść od ideologii klimatycznej.